Jest kurwa zamek z B D S-a z Gustawa. Wokale w tym numerze jakoś tak dziwnie odstają. I nie potrafię złapać vibe'u tego. Że mam wrażenie, że taki chaos jakiś tak kurwa dziwny, dziwny chaos jest, powiem szczerze. Ale może ludziom siada. No chyba tak. Yy, spoko. Mi nie siada. Mi nie siada. Jakoś tak nie wiem czemu yy, dziwnie są, dziwnie są te wokale takie cha- chaotyczne dla mnie. Ale dlatego, że już jestem stary, tak? Już nie czaję tego. Nie nadążam za trendami. Nie nadążam za trendami. A to widziałeś? Co to jest? I Animated Minecraft Movie Trailer? Co to jest? Co to jest?